Ponownie na kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, jak zdemontować tylny zderzak w Golfie MK7. Powoli już się wziąłem za pacjenta. Prawą stronę już popuściłem. Co my tu mamy? To jest akurat wersja z takim chlapaczem. Nie wiem, czy to oryginał, chyba tak. W każdym razie tu mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery takie śrubeczki na klucz Torx T25. Najlepsze jest to, że o ile tu jeszcze mi od góry ładnie poszły chyba dwie czy jedna, to reszta się kręci w koło, bo one mają z tyłu takie plastikowe nakrętki na kluczyk dziesiątkę. Czyli trzeba kluczyk dziesiąteczkę włożyć tutaj pod spód sobie, pod ten szmaciany, nie wiem z czego to jest, całe to nadkole, przytrzymać tam ten plastik drugim jakimś małym torksikiem tego typu na przykład, chyba że chcecie wam koło zdjąć, to będzie łatwiej. Kręcimy tym, albo jak macie jeszcze na grzechotce dziesiąteczkę, to od środka się kręci, w miarę to popuszcza się. Po wykręceniu tego mamy jeszcze jedną tutaj śrubeczkę i jak tą wykręcicie, to żeby jeszcze nie popsuć, to tu jest jeszcze jedna. Ta jest bardzo nietypowa, bo jest tu od tyłu tak wkładana. Ktoś już to wcześniej robił i zobaczcie, już jest pęknięte. Bo jak pewnie nie wiedział, to może ciągnął. W każdym razie tu idzie śrubeczka od spodu. W ten sposób jest przykręcana. Bardzo ciężki do... Jakieś problemy mam z dźwiękiem. W każdym razie biorę się teraz za lewą stronę. I teraz idziemy z koksem znowu tutaj. Pierwszy ten chlapaczyk. Ciężko to bardzo w tym piachu, tym wszystkim się tu dostać. Ale pomału jakoś pójdzie. Jak już puści, to potem się obraca. Dużo gwintu nie ma na szczęście. Te górne, nie wiem, chyba nie mają tych nakrętek.
Tam ze 2-3 obroty i wychodzi. I już jest jeden pacjent na wierzchu. Jeszcze kilka zostało, dosłownie raz, dwa, trzy. No tamte niestety trzeba kluczem przytrzymać, bo raczej się będą obracać. Nie może być zbyt łatwo. Ten klucz tu oczywiście grzechotka mi nie podejdzie. Trzeba się bawić tym. Tego też tak się kiepsko w rękach trzyma. Zanim on tam wskoczy w swoje miejsce. A ten też puścił chyba. Czyli jeszcze dwa. Dwa tu za kołem i jeszcze chyba dwa od spodu, z tego co tam mówiłem. Tu dwa poluźnione. W sumie tamtych może i nie trzeba, zaraz jeszcze zobaczę. Na pewno jest ten dolny. Ten dolny trzyma jednocześnie chlapacz i to nadkole. I tu jeszcze jest. Ten trzyma też to nadkole, ten musi być odkręcony. No i dobra, udało się, czyli na dobrą sprawę od spodu macie tą jedną tutaj do odkręcenia w tym miejscu i drugą tutaj. Tutaj musicie pomiędzy to nadkole a zderzak włożyć tam kluczyk dziesiątkę, żeby przytrzymać tą właśnie nakręteczkę. No tu jakiś kamień, już ją wyjąłem, tu jest. To jest ta nakręteczka. Jak tu te dwa odkręcicie, to już cały chlapacz się przesuwa tutaj z tym. Czyli tamtych dwóch pozostałych nie musicie tam odkręcać. Tylko te dwa tutaj. Już się cały odchyla. Całe to nadkole się odchyla i jeszcze zostaje teraz tutaj ta śrubeczka ukryta jedna. O, w tym miejscu. Nie wiem, czy widać będzie. Światło włączymy. Tutaj jest. Właśnie tu się skrywa. Trzeba ją teraz odkręcić. Może podejdzie grzechotka. Tak. Dobra, mamy to. Teraz można odchylić tutaj. Dziadostwa. I tu teraz zobaczcie, jest ten plasticzek, co trzyma. A tam pod spodem jest tak samo ta śrubeczka jeszcze jedna. Teraz tak, jakby ktoś nie wiedział, jak tylną lampę zdemontować w Golfie MK7, to tutaj mamy taką klapeczkę. Dywanik. To jeszcze chyba nikt nie zaglądał nawet. Możliwe, że... A, jeszcze od nowości chyba się trzyma dobrze.
Tak, nie będę psuł tej klapki, jak się cała trzyma tam jeszcze na oryginalnie. Tutaj to wystarczy troszeczkę podciągnąć i mamy tutaj coś takiego. Odkręcamy ten plastik na sprężynie i zdejmujemy tego klipsa od lampy. Tutaj to czerwone trzeba pociągnąć do tyłu, odbezpieczyć i potem wcisnąć ten czarny guzik. Dobra, odkręcam teraz tą plastikową śrubę. No i śrubka wyjęta. Normalnie tu jest gwint, odkręcacie w lewą stronę, czyli w tą normalnie kręcicie i wychodzi. Teraz zostało tą kostkę jeszcze odblokować. To czerwone trzeba przesunąć do tyłu. Jakiś śrubokręt płaski do tego celu. Nie wiem, czy może się uda nagrać. Kurde, strasznie zamazany obraz. Przesuwamy w tył. O. Teraz jak przesunięte, trzeba wcisnąć ten czarny guziczek. Normalnie go tutaj i pociągnąć do tyłu. Tylko jedną ręką, bo chyba tego nie zrobię. O, nawet mi się udało. Nawet się udało. Tak to wygląda. Normalnie tutaj jak czerwone przesunięcie do tyłu, to jest wtedy miejsce na odblokowanie, naciśnięcie tego czarnego. Normalnie czerwony blokuje ten czarny, żeby się nie wysunął. Teraz lampę będzie można pomału wyciągnąć, pociągnąć do tyłu. Tam jest jeszcze jakieś ząbki są, trzymają, ale wyskoczy zaraz. Tu jest jakby taki zatrzask, podwadzacie sobie czymś takim na przykład, delikatnie. No, tu też jest taki ząbek. I już się lampa wysuwa elegancko do tyłu. O, proszę bardzo. Cała filozofia. Tylko te dwa ząbeczki tutaj delikatnie trzymają w tych otworach. I już mamy dostęp do zderzaka. Lampa cała zdemontowana. Trochę tutaj ziemi jest na niej, trzeba ją wyczyścić. Dzięki temu, że lampa jest teraz zdjęta, to tu delikatnie można te ząbeczki tutaj można delikatnie właśnie podważyć, żeby ich nie pourywać, naciskając tam i ładnie nam wtedy wyskoczy cały ten zderzak tu do tyłu. Teraz jakbyście się ciągnęli, to by ich tu wyłamało wszystkich. Każdy jeden trzeba śrubokręcikiem w dół nacisnąć tutaj. Wtedy wam tu jest taki rancik, wyskoczy do tyłu, bo tak zaraz trzyma. O, tak trzeba to zrobić mniej więcej. Tu trzeba nacisnąć delikatnie tego ząbeczka, tylko ja jedną ręką tego nie zrobię, bym pourywał. Ale tu się trzeba każdy jeden nacisnąć i w momencie naciskania delikatnie podciągać. Jak już popuścicie u góry sobie lampę, odkręcicie tam te śrubki, to jeszcze zostaje wam odkręcenie tych śrubeczek tutaj. Tu też jest na gwiazdkę, tylko taką małą. Zaraz zobaczymy jaką. Dziesiątka. Za mała.
15, w sam raz. Torx 15. Torx 15 tutaj idzie. Odkręcamy to. Jedną ręką to tak nie za bardzo. Plastikowe one są takie, nie wiem już. No już tyle mam wykręcone. To są takie plastikowe kołeczki. Gdzie to jest tutaj? Teraz trzeba podwadzić go i wylatuje. Taki ząbek tutaj jest. Jeden uwolniony. I jeszcze jeden jest tutaj, drugi. W tym miejscu. Trzy. Dwa takie do wykręcenia jest. One są plastikowe, to trzeba uważać, żeby się nie obrobił gwint, bo wtedy zostaje jedynie ich na hama wyciągnąć. Póki lekko idzie, to jest dobrze. Ważne, żeby był dokładnie torx taki jak trzeba, czyli te 15, żeby on nie przeskoczył. Dobra. Musi wyjść praktycznie, jak się kręci w miejscu, nie idzie dalej, znaczy, że już wyszedł. Także nie trzeba go do samego końca nawet wykręcać. Podwadzamy teraz tutaj i wylatuje. Ważne, żeby się cofnął z tego otworu. Tu już wtedy nie rozpycha, bo jak go wkręcać, to rozpycha tu na boki, wtedy trzyma automatycznie. Już mamy tutaj zderzak poluzowany. Zostało tylko górę teraz odczepić pod lampą i gotowe.
Lewa strona gotowa. Jeszcze prawa. Trzeba pamiętać, nie zapomniałem, że jeszcze jedne idą takie po lewej i po prawej. Cztery w sumie będzie. To lepiej wszędzie po kolei, równomiernie w miarę. Najbardziej newralgiczny jest ten pierwszy. Łatwo nie jest, nie powiem.
O, dobra, wyskoczył. Teraz już ten drugi chyba też. Musi być dobrze naciśnięty. Trzeba użyć dosyć dużej siły, żeby to minęło. Dobra, jest. O, następny. Największy chyba ten jest, ale ten najłatwiej, ten największy, najłatwiej się wciska. Teraz mi skoczył ten z powrotem. Dobra. Jeszcze jeden tu. Teraz zostało od wewnątrz, trzeba podgrzać, wypchnąć to na równo i zespawać od zewnątrz i od środka, tak żeby było to na dłuższy okres, już nie puściło więcej razy. Od zewnątrz jakbyśmy zrobili, to prawdopodobnie mogłoby pękać od nowa. Jak z dwóch stron będzie zespawane, to już powinno być ok. Jak zwykle pamięć się zapełniła, a już wstępnie mam tutaj złapane z tej strony. Teraz odwracam na drugą stronę.
No i zderzak już na miejscu. Widać, że troszkę taki jest nowszy względem tamtego. Trzeba będzie spolerować jeszcze ten błotnik, bo teraz wszystko jest tu jak nówka. Wszystko to już jest zamontowane, znaczy zamontowane, tylko kliknął z powrotem na te wszystkie zatrzaski, wskoczył. Zostało teraz poskręcać te śrubki tutaj pod spodem, tak jak były. Spolerować ten błotnik trzeba będzie. Ten też jeszcze trzeba będzie zmatować, spolerować, żeby się kolor zjednolicił. Nie był malowany do końca, tylko samym bezbarwnym. Było tutaj rozcieniowane, także musi być dobrze. Tu jeszcze tą zaślepkę trzeba włożyć. Ona na takich zatrzaskach jest, także jakbyście chcieli wyciągać, to tylko trzeba ścisnąć i wychodzi od tamtej strony, od środka zderzaka. Teraz będzie wracała z powrotem na miejsce. Całą tę listwę plastikową też na takich zatrzaskach wyciągałem do malowania, także już jest z powrotem na miejscu. Zostało tylko te śrubki od dołu poprzykręcać, te po bokach i lampy zakładać i gotowe już w sumie.